Siema, bakteria PiknikTV. Zapraszam Was na ostatnie w tym roku kibolskie relacje z niższych lig. W dzisiejszym wydaniu zobaczycie między innymi Zagłębie w Tychach, gęsta mgła w Radomiu, pięciolecie zgody Jaroty z L K S-em. Zapraszam na piknik! W środę rozegrano zaległe spotkanie pomiędzy G K S-em Tychy i Zagłębiem Sosnowiec. Goście mimo kiepskiego terminu pojawili się w klatce w tysiąc pięćdziesiąt osób. W tej liczbie znajdowało się stu dwudziestu fanów z Bielska, trzynastoosobowa delegacja z Przemyśla oraz fani warszawskiej Legii. Zagłębie dobrze oflagowało sektor i prowadziło dobry doping przeplatany z wymianą uprzejmości z gospodarzami.
Oznaczony numerem szesnastym Daniel Duda, zastępuje go oznaczony numerem dziesiątym.
Tyscy oprócz standardowych flag wywiesili także transparent Polonia nigdy nie zginie. Ten mecz obejrzało ponad pięć i pół tysiąca widzów. Na ostatni mecz w tym roku kibole Chrobrego udali się transportem kołowym w sześćdziesiąt siedem osób. Płot w klatce ozdobili trzema flagami i prowadzili doping urozmaicony bluzgami w stronę rywala. Gieksiarze prowadzili solidny doping przez całe spotkanie. Ten mecz na żywo obejrzało jakieś trzy tysiące widzów. Mecz Radomiaka ze Stalówką rozegrano przy nietypowym zjawisku. Na boisku utrzymywała się gęsta mgła, przez którą nie widać było nawet przeciwległej trybuny. W Radomiu zjawiło się około stu pięćdziesięciu fanów Stalówki. W klatce wywiesili trzy płótna i prowadzili doping przeplatany z wymianą uprzejmości z Radomiakiem.
Na ostatni mecz Radomiaka w tym roku jego fanatycy uformowali blisko tysięczny młyn, który przez całe dziewięćdziesiąt minut prowadził konkretny doping dla swoich kopaczy. Po zmianie stron gry radomscy ultrasi zaprezentowali sektorówkę, kartę do gry oraz transparent. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. W pierwszej fazie oprawy karta trzymana była tak, że u góry widać było kibica z szalikiem, piwem w ręku i kiełbaską z napisem piknik. W kolejnej fazie odwrócono kartę o sto osiemdziesiąt stopni i tym razem na górze znalazł się kibic z racami i napisem Ultras. Dopełnieniem prezentacji była pirotechnika. Tego dnia na płocie zadebiutowała nowa flaga Ultras. Do Siedlec dotarła czterdziestoosobowa delegacja Zagłębia. Zasiedli oni nieopodal młyna miejscowych, którzy tworzą tamtejsi legioniści. Goście z Sosnowca w ten weekend brali udział także w innych zawodach sportowych, w których wyszli zwycięsko w starciu z Pogonią Szczecin. Młyn gospodarzy na tym meczu zaprezentował dwie oprawy. Pierwszą z nich był dwuczęściowy transparent wraz z sektorówką, a drugą baloniada. Do Ząbek na spotkanie z rezerwami Legii dotarło blisko czterystu widzewiaków. Na płocie wywiesili jedną flagę oraz transparent dla zastrzelonego świętej pamięci Patryka. Życie jest bezcenne, za śmierć przyjdzie wam zapłacić. W trakcie meczu można było usłyszeć wymianę epitetów z garstką zebranych na trybunie miejscowych legionistów. Pod koniec meczu goście wywiesili transparent skierowany do swoich piłkarzy. Jak się nie chce zapierdalać, to będziecie stąd spierdalać. Po końcowym gwizdku jeden z legionistów pobiegł pod klatkę, na co widzewiacy szybko zareagowali. Przy okazji z jednego z piłkarzy została zdarta meczowa koszulka za postawę, jaką reprezentują zawodnicy Widzewa. Elanowcy dotarli na ten mecz w siedemdziesiąt cztery osoby z dwiema flagami. Wśród fanatyków Jaroty panowała spora mobilizacja przed tym meczem. W necie śmigały zapowiedzi meczowe, a na mieście można było ujrzeć plakaty i transparenty.
W okolicach tego dnia przypadło także pięciolecie zgody z L K S-em Czarny Las, więc gospodarze postanowili pożegnać ten rok z hukiem. Zwarcie szeregów wśród fanów J K S-u przyniosło około stuosobowy młyn, w którym zasiedli również fani Tarnovii Tarnów, L K S-u Czarny Las, Kani Gostyń i Wiktorii Września. Ta grupa prowadziła dobry doping, choć z długimi przerwami. W drugiej odsłonie meczu gospodarze zaprezentowali oprawę symbolizującą pięciolecie zgody z kibolami L K S-u. Składały się na nią dwie sektorówki na wzór ich flag, flagowisko po bokach oraz pirotechnika. Ostatnie wydanie Relacji Plus w tym roku za nami. Niższe ligi rozpoczęły przerwę zimową i ruszą dopiero w marcu. My w tym czasie nie chcemy zamulać, więc dajcie znać w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć w tym okresie na naszym kanale. A swoją drogą pamiętacie oprawę ruchu Chciwość? To spójrzcie na nowy graf L K S-u. Widzimy się już za tydzień w relacjach z Ekstraklasy, a wy tymczasem wbijajcie na Fejsa i subskrybujcie nasz kanał. Oglądajcie PiknikTV!